To ty jesteś ten cały kult? Uuu, c***oza. On się tak stoczył, że to smutne jest. Źródełko się kończy, także no. Jeszcze jakiś czas temu zupełnie nikt się nie spodziewał, że wszystkie zacytowane przed chwilą komentarze dotyczyć będą Zonego. Dawniej jeden z naczelnych sigm polskiego internetu, uwielbiany przez tysiące osób ze względu na swoje ogromne poczucie humoru, jak i temperament. Dziś natomiast najczęściej określany mianem k***da oraz przegrywa pozwalającego swojej kobiecie na obnażanie się w internecie. Mówi się, że miłość nie wybiera, o czym zapewne brutalnie przekonał się Maciej Zony Zoniuk, który w wyniku wejścia w związek z kobietą tworzącą na niebieskiej platformie stał się obiektem drwin ze strony swoich własnych widzów. Czy kontrowersyjna relacja była jedynym powodem utraty szacunku przez Zonego? Maciek jest jednym z nielicznych twórców, który stał się legendą polskiego internetu na długo przed rozpoczęciem kariery streamerskiej. Wszystko za sprawą krótkiego filmiku opublikowanego na kanale Druga Strona Umysłu w 2014 roku.
Patrzy, leży na plaży, co leżysz? Co leżysz? Co, chyba nie żyjesz, no to kur... ostateczne uderzenie kolanami na ryj, nie, kur... tak wyjebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze, no i chyba tyle.
Historia opowiedziana przez Maćka w materiale była niczym innym jak improwizacją, a cały filmik miał na celu jedynie przetestować jakość dźwięku oraz wideokamery. Grupka znajomych zdecydowała się opublikować zabawny filmik, który w ciągu kilku dni stał się wiralem na całą Polskę. Po tygodniu poradnik pod tytułem Co zrobić, jak dziewczyna da ci kosza był obejrzany już ponad milion razy, a obecnie wynik ten został sześciokrotnie zwiększony. Co ciekawe, mimo kontrowersyjnej treści oraz wielu wulgaryzmów, chłopakom udało się zarobić z testu kamery kilka tysięcy złotych. Ogromny sukces jednego z pierwszych filmików na kanale spowodował, że youtuberzy z Maćkiem na czele postanowili nagrać kolejny materiał, licząc, że osiągnie on wyniki podobne do swojego poprzednika. Kontynuacja żartu o dziewczynie dającej kosza przysporzyła twórcom lekko ponad 120 tysięcy wyświetleń oraz mandat w wysokości 500 zł na głowę za wprowadzenie funkcjonariuszy policji w błąd. Popularne hasło kolanami na ryj wybrzmiewało w całym kraju, na czym skorzystać postanowili m.in. Naruciak oraz Karolek, którzy za pośrednictwem swoich sklepów z koszulkami wypuścili ubrania z hasłem wymyślonym przez Maćka. Po latach Zony publicznie opowiedział o tej historii zza kulis, nie kryjąc żalu za odebranie w pewien sposób możliwości monetyzowania autorskiego wiralu, który został przywłaszczony przez większych youtuberów.
No i Naruciak i Karolek, chłopaki sobie zrobili kurwa koszulki kolanami na ryj do swoich sklepów. No i nie fajnie, nie? Nie fajnie, że tak się robi, bo jak chłopy na przykład, nie wiem, Rafonix se mówi łokieto, łokieto. Widzicie, żeby ktoś zrobił koszulki łokieto poza Rafonixem? No nie, nie robią tak.
Okej.
Około rok później Maciek powrócił do nagrywania już na kanale Zony, na którym to w ramach debiutu zaprezentował swój artystyczny zjazd na klacie do basenu. W późniejszym czasie nagrał jeszcze kilka gameplayów z League of Legends, natomiast regularne materiały publikowane były od połowy 2018 roku. Najczęściej ogrywaną grą na streamach oraz odcinkach Zonego był Fortnite, który był jego przepustką do większej rozpoznawalności.
Wspólne rozgrywki z innymi popularniejszymi twórcami generowały bardzo duże wyświetlenia na dopiero rozwijającym się kanale Zonego, a jego twarz coraz częściej była kojarzona z aktualną działalnością aniżeli słynną historią o odrzuceniu przez dziewczynę.
Ej, ale to jest A to jest przecież ten!
Jest? Na tym, na live'ie?
Maciek Zoniuk! Biorę rozbieg z kilometra.
Maciek w bardzo szybkim tempie zaskrabił sobie sympatię widzów, którzy docenili jego bezpośredniość oraz zabawne opowieści z czasów jego młodości. Równolegle z nagrywaniem na YouTube, Zony prowadził transmisje na żywo, podczas których nie brakowało momentów będących żywym złotem dla shoterów, publikujących je później na YouTubie.
Czy nagrał OG sezon, co to znaczy?
Zasięgi rosnące w bardzo szybkim tempie oraz ogromne ilości donate'ów od widzów chętnych kolejnych wspomnień z obozów sportowych Zonego przyczyniły się do spełnienia jego marzenia, którym był zakup upragnionego mieszkania na początku 2020 roku.
Witam w naszej nowej rezydencji. Jest to w sumie marzenie, które spełniłem, jak wiecie, już od dłuższego czasu.
Byłem kiedyś w tym domu.
Zbierałem, sumiennie odkładałem kasiorkę.
Maciek jeszcze wtedy nie wiedział, że wspomniane mieszkanie stanie się jednym z argumentów przeciwko niemu wyciągniętym przez jego byłą przyjaciółkę Laurę Croft. Drama miała miejsce w styczniu 2021 roku i był to pierwszy konflikt, którego Zony stał się jednym z głównych uczestników. Wszystko rozchodziło się o popularny w tamtym czasie system kodu twórcy na platformie Epic Games umożliwiający streamerom zarabianie konkretnego procentu zysku z afilacji. Maćkowi został odebrany kod sygnowany jego ksywką ze względu na nadużywanie wulgaryzmów podczas swojej transmisji. Z pomocą przyszła inna streamerka, wspomniana przedtem Laura, która zaproponowała Zonemu korzystanie z jej kodu, ponieważ ona sama nie streamowała wtedy ze względu na problemy rodzinne. Zdaniem Zonego podczas rozmów umówili się, że będzie on otrzymywał całość zarobionych pieniędzy, lecz z czasem Laura coraz częściej pozwalała sobie na w cudzysłowie pożyczanie sum wypracowanych przez Maćka. Wraz z upływem czasu kontakt pomiędzy streamerami się pogarszał, prowadząc do publicznego konfliktu. Kobieta podczas jednej ze swoich transmisji przyznała, że Zony miał dzięki programowi afilacyjnemu na jej dane zarobić ponad 500 000 złotych i to właśnie ta kwota umożliwiła mu zakup mieszkania. 16 stycznia 2021 roku na kanale Zonego pojawił się materiał zatytułowany Wyjaśniam dramę.
Te moje 178 tysięcy, które łącznie otrzymałem, to się równa, że Klaudia sobie przywłaszczyła około 150 koła. Wystąpił problem dotyczący niedawnej transakcji. Niedawno powiadomiliśmy Cię, że otrzymana przez Ciebie płatność została zrealizowana bez zgody posiadacza konta lub w wyniku błędu transakcji. No i tutaj widzimy, że to jest Klaudia i chciała cofnąć naszą ostatnią wpłatę.
Okazało się, że łączna kwota otrzymana przez streamera oscylowała w okolicach 175 tysięcy. Laura natomiast postanowiła przygarnąć na swoje wydatki około 140 tysięcy złotych. Pod filmem Zonego pojawiło się wiele słów wsparcia zarówno ze strony widzów, jak i innych twórców, co było jasnym dowodem, że w tamtym czasie Maciek dysponował naprawdę wierną widownią.
Ale dziwka jebana.
Ewa Wyszatycka, prężnie działająca w sieci pod pseudonimem Mrs. Honey, była pierwszą medialną partnerką Zonego od roku 2019. Ich relacja rozpoczęła się wraz z pikiem popularności streamera. Jakiś czas po rozstaniu Zony sam wspominał, że początkowo bardzo obawiał się wejścia w związek z osobą, wokół której krążyły niepochlebne historie związane z jej działalnością na platformach dla dorosłych w Berlinie. Pozorne plotki o występowaniu na kamerkach erotycznych
Na jakich platformach w Berlinie? Co to znaczy? Ja znam Ewę i Ewa jest dziewicą.
zostały po jakimś czasie potwierdzone przez Hani, która zawstydzona swoją przeszłością przestrzegała inne młode dziewczyny przed pójściem w jej ślady. Ewa towarzyszyła Maćkowi podczas jego pierwszych internetowych sukcesów oraz wspierała go w podejmowaniu decyzji związanych ze streamingiem. Zony przyznał,
I waliła konia dla Palasajda na ziemię.
że od momentu upublicznienia ich związku dostawał on wiele negatywnych wiadomości, wprost wyśmiewających go wyłącznie za to, z kim się związał. 8 marca 2021 roku na kanale Maćka pojawił się 5-minutowy film pod tytułem To koniec.
Postanowiliśmy, że po prostu się rozstajemy. Nic się nie stało, nikt nikomu krzywdy nie zrobił. Po prostu mamy trochę inne priorytety. Zobaczyliśmy, że troszeczkę się różnimy, inne mamy podejście do życia. No i podjęliśmy taką dorosłą decyzję o tym, żeby po prostu się rozstać.
Dorosła decyzja!
Tytuł dotyczył rozstania pary twórców, które jak wynika ze słów Zonego nastąpiło z dnia na dzień. Streamer drżącym głosem oraz z wyłączoną kamerką w skrócie opowiedział o powodach zerwania oraz podkreślił, że nie ma do byłej partnerki żalu, prosząc jednocześnie, aby widzowie nie atakowali jej w komentarzach. Dla wielu fanów tego duetu była to druzgocąca wiadomość, zwłaszcza że nic nie zwiastowało zakończenia ich relacji. Doskonale było widać, że rozstanie było dla Maćka bardzo trudne, o czym niejednokrotnie wspominał. Natomiast Mrs. Honey zdawała się zupełnie inaczej podchodzić do całej sprawy, zresztą to ona zainicjowała wyprowadzkę. Kilka miesięcy po zerwaniu streamerka postanowiła najwidoczniej wrócić do korzeni i rozpocząć działalność na niebieskiej platformie.
Do korzeni.
Można rzec, że Honey weszła w świat
Idę się zapytać, czy był lasik.
Halo?
Siema.
Cześć.
Mam pytanie.
No dawaj, ale szybko, bo mam słabą baterię.
Dobra. Oglądam taki film na kanale Świat Internetu, dlaczego największy Sigma traci szacunek widzów. Jest to Zonym i ogólnie jest poruszane, że byliście ze sobą w związku. I tam tutaj, no, że tam się rozstaliście, coś tam i tak dalej. I ja mam ogólnie takie pytanie, bo za każdym razem, jak wielu znajomych gra ze sobą w jakąś grę i wiesz, już jest 3:00 w nocy, to ktoś mówi, o kurwa idę, ja już muszę iść spać. I mówią mu, nie no zostań, dawaj, laścik, laścik. I wiesz, jeszcze na jednego zostaje. I mam pytanie, jak się wyprowadzałeś, to był tak zwany laścik, czy nie?
Wiesz co, jak ja bym się miała w ogóle wypowiadać na temat tej osoby, to wypowiadałabym się źle. Więc jeżeli ja wolę się wypowiadać o ludziach dobrze, a jeżeli mam się wypowiadać o kimś źle, to wolałabym nie wspominać o tym wcale.
Okej.
No.
A tak czy nie?
Słucham?
A był laścik?
Kurwa, Sergiusz, daj mi spokój. Naprawdę to nie jest temat, na który ja bym chciała rozmawiać i osoba, o której chciałabym myśleć.
Okej.
No. Ale miłego streama ci życzę. Trzymaj się, pa.
No to cześć, no to cześć.
Pozdrawiam. Hej.
Czyli był, ale kiepski. Był, ale słaby, tak.
Efa z przytupem, ponieważ niemalże od początku publikowała tam zdjęcia oraz erotyczne nagrania. Podczas gdy Zony publicznie mówił o tym, że bardzo ciężko jest mu pogodzić się z decyzją dziewczyny, ona ogłaszała kolejne zniżki na swój niebieski profil.
No gdzieś tam mnie zabolała, nie? Bo jednak nie wyleczyłem się jeszcze z tego do końca, dlatego jakby, no w jakimś stopniu mnie to dotknęło, ten OF, ale no trudno.
Mimo to para wciąż utrzymywała koleżeńskie stosunki, od czasu do czasu rozmawiając ze sobą. Ponadto Zony zdecydował się towarzyszyć Ewie podczas jej wyjazdu do Turcji, w której miała mieć operację nosa. Wątek relacji z Hani wydawał się dla wielu widzów niezrozumiały, a na czacie podczas live'ów Zonego pojawiało się wiele komentarzy przypominających mu, że kreował się na wielkiego Sigmę, a mimo to był związany z kobietą w cudzysłowie lekkich obyczajów. Od 2021 roku na YouTube'owym kanale Zonego można było zaobserwować widoczne spadki wyświetleń. Zapewne wynikało to z faktu, iż był on w większej części streamerem, to też nie przykładał on szczególnej wagi do publikowanych materiałów. Zony od długiego czasu starał się o możliwość wejścia do świata freak fightów jako zawodnik, o czym niejednokrotnie wspominał w przestrzeni internetowej. Jego prośby zostały spełnione, ponieważ pod koniec 2021 roku za pośrednictwem swojego kanału na YouTube ogłosił, że zawalczy na drugiej edycji gali High League. Z materiału mogliśmy się również dowiedzieć, że twórca zdecydował się założyć nowy kanał, ponieważ jego ówczesne konto było przez wiele lat zaniedbywane, co przełożyło się na fatalne zasięgi.
Jak się okazało, przeciwnikiem Zonego w oktagonie był Diz, twórca ewidentnie nielubiany w przestrzeni internetowej, na którego wymyślono legendarne już hasło JD. Mimo bardzo umięśnionej sylwetki i doskonałej formy Zonemu nie udało się zwyciężyć pojedynku, a rosnąca na przestrzeni ostatnich miesięcy liczba hejterów miała kolejny powód do wyśmiewania go. Zony odbył jeszcze jedną walkę w grudniu tego samego roku przeciwko Holakowi, którą tym razem zwyciężył przez techniczny nokaut.
Nie, nie wyzywali go.
Od połowy roku 2022 na kanale Maćka coraz
Co ona tu robi? Na Boga! Na Boga, nie no, co to jest? Czy to jest to, co ja myślę? Czy to jest, widzę, to, co ja myślę? What are you doing, stepsis? Mhm.
częściej przewijała
Czy ona mu patrzyła na tak zwanego Zoniuka?
się tajemnicza kobieta, nazywana przez niego siostrą. Oczywiście przydomek był jedynie formą strollowania własnych widzów. Po czasie okazało się, że Julia stała się nową dziewczyną Zonego. Pomimo poważnych zapewnień ze strony Maćka, ich związek trwał kilka miesięcy, a część z ich wspólnych chwil udokumentowana była na transmisjach na żywo oraz paru filmikach.
No dobra, a co się stało? Tam oni się rozstali po prostu, nie? Julkę była Zonego, Trzymol robi na Malcie beka. Co ty piszesz, kurwa, człowieku?
Kiedy wydawało się, że internet powoli zapominał Zonemu związek ze wzbudzającą wiele kontrowersji Hani, ten po raz kolejny związał się z kobietą mającą... Wraz z pojawieniem się wspólnego zdjęcia Maćka oraz Małgorzaty Jeziorowskiej na jego Instagramie w internecie ponownie zrobiło się o nim głośno. Małgorzata Jeziorowska to 23-latka, która w sieci zajmuje się głównie tworzeniem kontentu dla dorosłych oraz publikowaniem pikantnych zdjęć na stronie tylko dla fanów. Jest ona zamieszana w wiele dram oraz niejasnych historii, jednakże ze względu na niemożność ich weryfikacji zdecydowałem się je pominąć.
<laughs> Tylko dla fanów.
Na X coraz częściej pojawiały się memy o żartobliwe porównania m.in. do Piotra Lizaka. Początkowo Zony wchodził w słowne potyczki z internautami, lecz czasem obrał inną strategię, nadając swoim odpowiedziom ironiczny charakter. Zapewne w ten sposób twórca chciał pokazać, że nie ruszają go obraźliwe komentarze dotyczące jego partnerki, lecz hejterzy doskonale
Jeziorowską na eskorcie widziałem kiedyś? A co ty tam robiłeś?
wiedzieli, gdzie uderzyć. Zony,
Starej szukałeś? O, Paula napisała, szukał mamy. <laughs>
widząc, że jego związek wzbudza spore kontrowersje, postanowił dodać przysłowiowej oliwy do ognia poprzez publikowanie filmików, w których w cudzysłowie usługuje swojej nowej partnerce.
Paula, jesteś zjebana.
Oczywiście nagrania spotkały się z jeszcze większą falą hejtu oraz jednoznacznym odebraniem Zonemu tytułu Sigma.
<laughs>
Honej Berlin przesyła 9 zł i 75 groszy. To może ocena wujkowym półeksperckim okiem na nową twórczość pani Miodek. Link do strony.
Mhm. Co, na piosenkę nagrała, czy co? O. O. Myślałem, że się śpiewa, że mikrofon się wyżej trzyma, jak się śpiewa. Ja pierdolę.
Którą tak często się określał. Mimo braku walk w oktagonie, Zony kontynuował swoją metamorfozę, jeszcze bardziej angażując się w pracę nad własnym ciałem. Efekty ciężkich treningów i zbilansowanej diety mogliśmy zobaczyć za pośrednictwem m.in. jego Instagrama. Popularne w internecie hasło Sigma towarzyszyło Zonemu niemal od początku jego kariery, to też z czasem on sam zaczął się określać właśnie takim mianem. Siłownia zaczęła odgrywać na tyle dużą rolę w życiu Maćka, że ten postanowił odpowiedzieć na zaproszenie do wspólnego projektu od innego twórcy z branży fitness, Andrzeja Gazdy. W ten oto sposób w lutym 2024 roku powstał kanał Sigmoza, na którym wcześniej wspomniany duet prezentował swoje treningi. Co jakiś czas pod filmikami panów pojawiały się komentarze obrażające Zonego, jakoby nie miał on mieć nic wspólnego z, nazwijmy to, nurtem gigaczadów. Do tej pory na kanale opublikowano 40 filmów, z czego większość nie przekroczyła nawet 50 tysięcy wyświetleń.
Z nurtem gigaczadów.
Ostatni materiał na kanale pochodzi z 10 lipca tego roku, co może wskazywać, iż projekt został zawieszony. Co ciekawe, niecały miesiąc później Zony stał się jednym z członków projektu Banda, najwidoczniej zapominając o Andrzeju Gaździe. Póki co na kanale
A co Andrzej na to?
Indrek Mocyworek przesyła 9 zł i 75 groszy. Można małpkę dla widzów.
Bandy znajduje się jedynie zapowiedź projektu oraz teledysk określony mianem hymnu. Zapewne ostatnie kontrowersje wywołane wokół osoby Boxdela spowodowały, iż projekt został albo chwilowo wstrzymany, albo całkowicie zamknięty. Wiele osób wytknęło członkom projektu hipokryzję oraz nieudolną próbę zrobienia z siebie samców alfa. W ostatnim czasie Maciek nie najlepiej radzi sobie w internecie, a jego gwiazda zaczyna stopniowo wygasać. Coraz rzadziej prowadzi transmisję na żywo, a jego działalność na platformie YouTube ogranicza się do nagrywania odcinków z otwierania skrzynek w CS-ie,
Zobaczmy. Zony.
Faktycznie, no.
Witam, witam, witam w dzisiejszym odcinku z CSGO Skins.
Ale mu wyzywają.
Witam w dzisiejszym odcinku z CSGO.
Ale mu go wyzywają, stary, tutaj ten.
które nie przebijają nawet bariery 10 tysięcy wyświetleń, a jakość publikowanych materiałów pozostawia wiele do życzenia, co jest jasnym dowodem na to, że Maćkowi się po prostu nie chce. Mimo nudnego kontentu, pod filmikami wciąż udzielają się wieloletni fani Zonego, którzy wspierają go w sekcji komentarzy. Podobnie sprawa ma się z drugim kanałem twórcy, czyli Zony IRL, który miał być od początku prowadzony regularnie, aby nie
Jeśli chodzi o security, wykorzystałem tutaj dwóch z byłego ochroniarza 50 Centa, Grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Dzięki Dezoms.
skończył jak swój poprzednik. Pomimo ciekawych i bardzo dobrych filmów na kanale, od ponad roku nie opublikowano niczego nowego. Zony wraz ze swoją obecną partnerką ustawili swoje profile na Instagramie na prywatne, lecz co jakiś czas udzielają się na platformie X. Maciek ewidentnie stracił w oczach swoich widzów, ponieważ praktycznie każdy jego wpis generuje dziesiątki negatywnych komentarzy, które przepełnione są obelgami oraz złośliwościami. Tak naprawdę nie w sposób wskazać jeden czynnik, który mógł przyczynić się do tak znacznego osłabienia renomy Zonego w przestrzeni internetowej. Oczywistym jest, że publika, o którą się nie dba, prędzej czy później zwróci się przeciwko i bardzo podobnie było w przypadku Maćka. Pomijając już kwestię wyborów sercowych streamera, ponieważ jest to sprawa indywidualna, to warto zauważyć, iż od długiego czasu Zony po prostu przestał się przykładać do tworzenia kontentu dla swoich widzów, oferując jedynie nudne
Typek większy z ciebie sexy stał się shadowboxing.
Jędrek Mocyworek przesyła 9 zł i 75 groszy. Co to za małpka była? Postaraj się dla widzów.
Stary, jaka płaca, taka praca.
otwieranie skrzynek, które wyszło z mody lata temu. Oczywiście pojawienie się u jego boku Jeziorowskiej wcale nie poprawiło jego wizerunku, zważywszy na fakt, iż dziewczyna sama w sobie dobrej opinii w sieci nie posiada. Pozostaje nam tylko obserwować, jakie kolejne ruchy ma zaplanowany Maciek, o ile faktycznie ma ochotę utrzymać się na platformie.
Okej. Czyli w sumie nic nie powiedział tutaj. Nic. Nic nowego się tutaj nie dowiedzieliśmy. No. Totalny bezsens. Nic się ciekawego nie dowiedzieliśmy. A lubicie widzowie tego? Zonego?